Cześć, z tej strony Sun, witam was ponownie w Skyrimie. Zdecydowałem, że zajmiemy się teraz e, wątkiem tej całej wojny pomiędzy Imperium a Nordami.
Being poor is not so bad. Daughter keeps me fed, and my working days are done.
Tylko, oczywiście jako elf opowiem się po stronie Imperium, czy tam Cesarstwa. Nie wiem, jak to się nazywa w gruncie rzeczy. Chodźmy do koszar, zgłosić się na ochotnika.
Yes?
You hear the news? The Emperor has been murdered, right here in Skyrim.
Gdzie te koszary są?
By the gods, if the Dark Brotherhood can do that, nobody's safe. Need something? Not my finest hour. No, I think he was entirely wrong. Being honorable might make you a good man, but it doesn't make you right. Be a better world if it did.
I'd read stories about the Solitude Windmill.
Keep my men.
Chyba musimy wejść do środka.
I never expected it to be that big.
Hmm?
Ten Penisus agent nic nam nie pomoże.
Gods, the Emperor's been murdered. On his own ship.
O, i jest nasz szef.
If it's arms or armor you need,
Generał
Am I then now?
there at Castle Dour.
Tullius.
Do you have some reason to be here, citizen?
Bloody good blacksmith, that one.
Oh, you were one of the prisoners, if I recall correctly. Hmm, I s- why don't you have a chat? I suspect we might have use for some. Besides, I'm sure your being imprisoned was all a terrible misunderstanding.
I'm telling you, Ulfric's planning an attack. You survived Helgen?
Okej.
General Tullius told... I've got a good feeling about you, and I don't often get good... f- I'm not going to go through the normal process with you. I've got a little test lined up. Past that, is that confidence or bravado? Confidence I can use.
Bravado.
We'll soon find out.
<laughs>
I'm sending you to clear out four... If you die, then I'll... The ancients built many of the fort. Sadly, most have fallen into disrepair. Fort Harag's... We're going to install a garrison there, but first, you're going to clean out the bandits that have moved. Good, that's what I want to hear. Now go make it happen, soldier.
He'd be insane to try. He doesn't
From the castle, you
Okej, idziemy wyczyścić cały fort.
That's not what my scouts report, sir.
easily able to see Solitude over the...
To nie powinno być trudne z tym poziomem, który już mam.
You hear the news? Was that...
Tylko gdzie to jest? O, nawet mam to odblokowane już.
Just...
Więc nie będzie problemu. Ech, jesteśmy.
It'll be good to get out of the sun for... Who's there?
Headshot. Headshot.
Huh?
Eee, daruję sobie chyba.
Powinienem wyciąć te dwa strzały. To były takie faile, że aż mi wstyd. Tych moich headshotów. Przestań się ruszać.
This won't end well for you.
Czy mamy tutaj jakiegoś elfa leśnego? Chyba nie. Bo potrzebuję trochę krwi do innego zadania. Dosyć mało damage'u zadaję.
Done. Done.
Nie wiem, jakich strzał teraz używam. No, chyba już wyczyściłem ten fort, chyba że jeszcze w środku na mnie czekają jakieś niespodzianki. I pewnie tak zresztą jest. Ups.
Who's there?
Nie ma litości.
That'll teach you.
Okej.
Where'd you come from?
Dostał strzałę w twarz i zastanawiam się, czy ktoś tu jest. A ta musiała biec przede mnie, no.
That'll teach you.
Start keep that knife.
I jest i szef.
Better get disarmed.
Who's... I knew I heard something.
I cannot end. Time to end.
That'll teach you.
Chyba już wszystkich pozabijałem. Chyba że ktoś na zewnątrz jeszcze? To by było dziwne. Aha, jest, jest jeszcze drugi budynek. Jakieś więzienie.
Where'd you come from?
You picked a bad time to get lost, friend.
No, nawet się nie mogłem ukryć. A z każdej strony mnie atakują jacyś zmutowani bandyci. Świecący się w ciemnościach.
Where'd you come from?
Myślałem, że pogadamy. Ale widzę, że nie da rady załatwić tego pokojową drogą.
That'll teach you.
Zadanie wykonane. Wracajmy do szefa.
No, trzeba się było w końcu tą wojną zająć. Zastanawiałem się, po której stronie stanąć dosyć długo, ponieważ nigdy nie byłem po stronie Ulfrika. Ale ostatecznie stwierdziłem, że po prostu go nie lubię. Tak samo Nordów.
Word is the College of Mages is back to normal, if there's such a thing for that lot.
Yes?
If its arms are up.
Tell me again why I'm wasting men chasing after a fairy tale.
What do you need?
Welcome back, soldier. I'm glad you... But before... Speak with General... If Ulfric gets his hand
In joining the Legion,
Okej.
on that crown, it won't
you'll be taking an oath
Teraz on będzie coś dla nas
be a
bonding you to the service of the
miał.
It'll be a problem.
Emperor, and thus to every citizen of the Empire. Changed your mind? Decided you wanted to soldier for the Empire. Well then, upon my honor, I do swear, and unwavering obedience to... May those above judge me, and those below. Long live the Emperor. Welcome to the Imperial. Just remember, we take care of our own. Speak to Bayron. Now, if I'm not mistaken, Legate Rikke has a special assignment for you.
Something to report?
Can't wait to kill another of Ulfric's boys.
Tell me again why I'm wasting men chasing after a fairy tale.
Welcome to the Legion. Welcome to the... Ulfric's right-hand man, Galmar Stonefist. We're going to make sure the rest of my men are already assembling outside Korvanjund. A legendary crown dating back to King Harald. Legend has it that the crown is made from the bones and teeth of... Whatever the truth, if Ulfric gets his hands on it. Well, to be frank, we don't. Its location was lost with... Supposedly, his body was brought back to Skyrim. But my agents report that Gal... I know Galmar. We fought in many wars together. He's not a sentimental... I am a loyal citizen of the Empire. But more importantly, I am a daughter of Skyrim and wish to see her made whole. I've been a daughter of Skyrim all my life. I love this land. And Ulfric, too, once. He wasn't always a self-serving ego. But Ulfric and his Stormcloak, the rebels are only inflaming the tension and weakening. I consider this conversation. If Ulfric gets his hand on that crown, it won't be a fair.
Trzeba odzyskać jakąś smoczą koronę.
It'll be a problem.
To może być ciekawe. Zapewne wiąże się to z badaniem jakichś ruin i grobowców, co jest naszym ulubionym zajęciem.
Off the coast a ways to the east, you'll find the wreck of...
Niestety nie mam tego odkrytego. Zobaczymy się, jak tam dobiegnę. Aha, okazało się, że jestem niewidomy. Tutaj mamy szpon. Jeszcze się przyjrzyjmy. Wilk, ćma, smok, czy co to jest?
Hmm, what is that? Some kind of stone claw? I wonder what it's used for.
Okej, na dole już jest chyba dobrze ustawione. Spróbujmy.
Good job.
Bingo.
All right, everyone, keep your guard up. Let's move out.
Biegniemy dalej. Coś musi być za tymi drzwiami. O, widzę nieumarłych.
Stay on your guard.
Przynajmniej tak mi się wydaje. A nie, to tylko sarkofag zamknięty.
All right, Legionnaires, spread out and see what we've got. Auxiliary,
Teraz jakoś trzeba otworzyć te wrota.
see if you can find some way to get that gate open.
Ej, klejnoty mogą być. Gdzie jest coś w stylu dźwigni?
This may All right, let's move, men.
Mam cię.
We've got more. Steady, Legionnaires. We've been through worse.
Dobra.
Keep your guard up.
Poradzę sobie z kilkoma draugami, czy jak oni się nazywają. Ja nie mam na to czasu. Ale lorda to już zabiję.
Where'd you come from?
Albo i nie, bo wbiegli mi na linię.
That the best you can do?
O, jest nowy krzyk. Spowolnienie czasu. Może kiedyś się do czegoś przyda.
Die like this.
Jest korona. pięć tysięcy złota. Pewnie nie będę mógł jej zatrzymać, ale trudno.
Take that crown back to Solitude, soldier. We'll stay here and see if we can find anything else that could be of use.
Mhm. Chodźmy oddać koronę, zgodnie z rozkazami. Zawsze to lubię, że po przejściu całego dungeonu jest jakieś szybkie wyjście z niego. Nie trzeba wracać całą drogę.
Takie skróty to naprawdę świetny pomysł. O, mogę jeszcze itemy odebrać. Ale pewnie to będą jakieś badziewia w porównaniu z tym, co mam.
Being old's not so bad.
A, z tym kowalem trzeba porozmawiać.
Daughter keeps me fed. My working days are done.
Zgadza się.
Seems there's no end. Yep. Light, medium, or heavy. All right. Now that's it. One free out. I think I would. Oh, Sema would have my hide if I... You think Stormcloaks and Legionnaires are... It's almost the men training here. But I'm not telling you anything. Ah, uh, to be honest, no. But you could say I'm a king's man at heart. My loyalty lies with Solitude. So, where Jarl Elisif leads,
Jeszcze chciałem zobaczyć, czy mogę ulepszyć swój łuk. Rafinet malachit. Nie mam czegoś takiego niestety.
It's so bright out here.
sure, anytime you need arms or armor, my forge never rests.
I don't know how you stand it.
Yes?
Don't.
Będziesz mógł ją sobie założyć teraz.
You heard of Ravenscar Hollow?
It's good we hold the reach.
Cave on the island to the west.
Excellent work, soldier.
Place is a roost for those foul hag ravens.
I have to admit, I had my doubts it even existed. That's what I like to hear. I need someone I can trust to... We have it. This missive should convince him. Be aware, soldier.
You can sell off that junk at Bits and Pieces.
These documents contain sensitive intelligence for the Jarl's eyes only.
Jeszcze go przepytajmy trochę.
You have your... By holding on to Falkreath, we control access to the Reach, White... Ulfric Stormcloak's head. The Legion's always been here. Take, for example, Ulfric Stormcloak and his... I'm originally from Cyrodiil, sent here. Now, while I'm certain this is all terribly interesting to you, I have important matters to attend.
What do you need?
No dobrze, to już wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Wybraliśmy stronę Imperium. No i będziemy kontynuować to w następnych częściach. Aż zabijemy Ulfrika. Trzymajcie, hej! No, jestem już mniej więcej na miejscu. Przynajmniej tak mi podpowiada strzałka. A, ona jest kawałek dalej. W środku czy gdzieś tutaj? Tutaj.
What's the situation?
Stormcloaks were already camped out around the entrance when we got here. They don't know we're here yet, though.
Well, that's something at least. Looks like the damned rebels got here first. No matter. Follow me.
Wygląda na to, że
Listen up, Legionnaires. Those Stormcloaks.
gromowładni już są w środku, więc ich zaskoczymy. Ale Matrix, unikam wszystkich strzałów. Co prawda sam też nie trafiam, ale zawsze coś. Hej, ja mam to otwierać? Chyba nie. Przesada lekka, żebym otwierał zamek na poziomie mistrza. Na szczęście nie muszę tego robić.
Well done.
Zbadajmy to miejsce.
Be careful!
Everybody ready?
Okej, dostał.
Charge on my signal. Time to show what you're really made of.
Ona mówi, szarżujemy na mój sygnał. No to chyba trochę za późno. Serana najwięcej damage'u robi. I zawsze trafia. Idziecie? Idą.
You two, stay and guard the entrance. We don't want any Stormcloaks near.
Zostawiłem ich trochę z tyłu, ale trudno.
I don't like the look of this. Perfect spot for an ambush. Ten to one, they're just waiting for us on the other side.
It's got to be the Imperials. Find them. Who's there?
Okej, trafiłem jedną, całkiem nieźle. Sporo tych żołnierzy tutaj. Ale giną na dwa strzały, więc... I do tego używam żelaznych strzał, które są prawie najgorszą amunicją w grze. Więc naprawdę są słabi, jakby nie patrzeć.
Where'd you come from?
Ale ładnie latają przynajmniej. Do tego się nadają.
Where'd you come from? There you are.
Au, oberwałem jednym. A teraz udało mi się przebiec.
And this must be the Hall of Stories.
Oh, I've heard of this. These walls are supposed to show the history of the ancients.
I co tu teraz zrobić?
Too bad we can't read these carvings. Who knows what secrets we'd uncover.
This is gorgeous.
One thing at a time, soldier.
I'm glad you're here with me.
Focus on our primary mission. We're searching for the crown.
Czy ktoś z was ma przypadkiem
Looks like we weren't the first ones here, I...
ten złoty, ten... No, jak to się nazywa?
Even if these carvings tell us where the crown is, I'm sure we're going to have to find a way through this door.
Pazur.
See what you can figure out, Auxiliary.
I was always taught to avoid these types of ruins.
I'm going to check out these carvings over here.
I think I see why now.
Let me know if you find something.
Kurczę, mam tego szukać teraz? Pamiętam, że miałem kiedyś z tym problem.
I don't like the look of this place.
Ja też.
I keep thinking I see something moving in the shadows.
The Stormcloaks are here in force. Stick close and follow orders so we don't stir up the place against us.
Nie pomogło.